Początek ostatniej sesji Rady Powiatu wcale nie wskazywał na to, że przy punkcie dotyczącym informacji o pracy zarządu powiatu między sesjami radni w głównej mierze skupią się na sprawach wieluńskiej lecznicy. Najpierw o tej dobrej informacji. Otóż jest pomysł, aby szpital wzbogacił się o kolejne ważne medyczne urządzenie, czyli rezonans magnetyczny. Bardzo by się w szpitalu przydał, ale tak duża inwestycja będzie też sporo kosztować. Ile?
Wartość tego wniosku jest w wysokości w wysokości
cztery czterysta. Ubiegamy się o cztery czterysta.
cztery miliony trzysta czterdzieści. Także tutaj jest moder-, również modernizacja pomieszczeń jest też ujęta w tym wniosku.
Wniosek obejmuje również koszt przystosowania tych pomieszczeń. No tutaj trzeba brać przed uwag- pod uwagę przede wszystkim duże obciążenia stropu, więc nie wszystkie pomieszczenia, które w szpitalu są i które wydawałyby nam się, że są dobre, e, mogą przyjąć na swój strop e, takie ciężkie urządzenia.
Kiedy ewentualnie y, odpowiedź na y, ten wniosek y, możemy uzyskać?
Trudno nam tutaj wyrokować, bo nie my odpowiadamy na ten wniosek, my wszystkie formalności złożyliśmy, czekamy na odpowiedź.
No ale chyba w ogłoszeniu jest jakaś, jakiś termin ro, rozstrzygnięcia.
Nie, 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 nie ma, nie ma ter-, nie ma terminu rozstrzygnięcia, bo to jest rezerwy prezesa Rady Ministrów i czekamy tylko na odpowiedź, czy to zostanie przyznane.
Nie ma.
Oczywiście to jest za pośrednictwem pana wojewody złożony wniosek, także tutaj to jest na bieżąco, można w każdym momencie to złożyć.
A zatem jeśli rezonans magnetyczny w szpitalu będzie, to pewnie jeszcze nie prędko. Tymczasem w dalszej części dyskusji o szpitalu zwrócono uwagę w sumie na detale, ale szalenie ważne. Otóż jedna z pacjentek oddziału ginekologicznego, który cały czas czeka na generalny remont, poskarżyła się na kiepskie warunki sanitarne na oddziale. Chodzi o toalety z dość zniszczoną infrastrukturą sanitarną, ale nie tylko. Ze zlikwidowaniem bieżących usterek nie trzeba wcale czekać na generalny remont.
Jeżeli chodzi o drobne naprawy i pytanie pana przewodniczącego, jak najbardziej tak. Uważam, że szpitala nie stać na to, żeby niszczało i jeżeli dopóki są pracownicy techniczni i mamy tutaj siły w tym zakresie, a mamy, to w szpitalu powinny być na bieżąco tego typu naprawy dokonywane. One są dokonywane, że tak powiem, potrzeb jest bardzo dużo.
Okej, dobrze, pani dyrektor. Ja rozumiem, że, że tu pani, że są pieniądze i to ja mam taki wniosek formalny, tak?
Także tak.
Taki wniosek formalny do pani, żeby, e, ponieważ mam sygnały z zewnątrz, tak? Akurat tam, gdzie mam sygnały, no to ja tam e, nie wchodzę i nie przebywam, ale e, prosiłbym o do, Wspomniała Pani o siłach technicznych, które są w szpitalu i one nie są małe w tej chwili. Prosiłbym o przegląd pod takim kątem, jak się, ta, jak, jak się szpital postrzega, bo jego się nie postrzega tylko z tego tytułu, że są dwa tomografy komputerowe i że, nie wiem, jest robiona jedna wielka inwestycja, druga wielka inwestycja, ale człowiek, który trafia do szpitala i siada na ławeczce, to on ocenia ten szpital na zasadzie takiej, czy nie wiem, ta ławeczka jest odmalowana, czy tam się coś nie odrywa i jak idzie do toalety, to czy faktycznie, tak jak mówię, no wszystko jest tam okej, nie wiem, nie zrobi sobie krzywdy, korzystając z urządzeń, które tam są zamontowane,
Staramy się na bieżąco pewne działania prowadzić. Jeżeli chodzi o oddział ginekologiczny, tam łazienki były w zeszłym roku robione właśnie własnym sumptem. Rozmawiałam w zeszłym tygodniu z panem.
ale są w fatalnym stanie, tak? Nie jest, jest źle. A według mnie to ordynator mówi, że on nie patrzy po ścianach, tylko patrzy na pacjenta. No i dobrze, tak? Ale być może no, przy okazji jak przenosi wzrok na pacjenta, to by przeleciał trochę ściany też. E, więc e, jeżeli to tak jest, tak, to są ludzie techniczni, którzy no nie, już na pacjentek, na pacjentki nie patrzą, tylko patrzą wyłącznie po ścianach. Nie? I wtedy może będzie wszystko okej, no bo, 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 bo nie jest tak, jak powinno być.
Dyskusję w tej sprawie prowadzono na sesji jeszcze przez dłuższy czas. W jej trakcie ponownie doszło do spięcia na linii wicestarosta Krzysztof Dziuba, radny Andrzej Stępień. Poszło oczywiście o szpital.
Nie od dziś wiemy, że oddział położniczo-ginekologiczny jest w najgorszym stanie technicznym, jeżeli chodzi o nasz szpital. Pewne jakby tutaj ograniczenia w działaniach były spowodowane po pierwsze okresem pandemii, ale po drugim to, że planowaliśmy tutaj bardzo obszerny remont oddziału położniczo-ginekologicznego. Jednocześnie chciałam powiedzieć, że to nie jest tak, że nic się nie dzieje w szpitalu. W ostatnim czasie, w ostatnim roku odmalowaliśmy cały oddział pulmonologiczny. Naprawdę on był również w złym stanie technicznym. Teraz jak się tam wejdzie, no zupełnie, zupełnie inaczej to wygląda. Aktualnie robimy łazienkę na wejściu do szpitala, również własnym sumptem.
Takie rzeczy to się operacyjnie za, załatwia. Jest sygnał, że jest problem, to, to natychmiast powinni nadzorujący szpital poprosić dyrektora czy zastępcę dyrektora, ustalić, czy potwierdzają ten stan faktyczny, który jest na zdjęciach i podejmować proste, proste czynności. To nie, nie potrzeba, że tak powiem, jakichś wielkich procedur uruchamiać. I, i w tym jest problem, że to, to szwankuje. No i, i po prostu ja, Są, są potrzebne doraźne działania, no to trzeba, trzeba po prostu podejmować czynności, a, a niestety z całym, z całym szacunkiem do was muszę stwierdzić, że od czwartku macie cały piątek i wy nie potraficie stwierdzić, czy te zdjęcia, które, które my żeśmy dostali na, na tabletach, czy to są zdjęcia z naszego szpitala, czy nie. Nie potraficie dzisiaj te, tego odpowiedzieć. No i, i to jest problem.
Nie widziałem zdjęć, to prawda, ze względu na to i zarzuca pan jeszcze jakieś, że ucieka się przed komisją. Nie uciekam przed komisją. Niech proszę nie czerpać wiedzy ze zdjęć, tylko ewentualnie zapytać. To prawda, byłem na chwilę o godzinie dziewiątej w zespole szkół numer jeden, ale za chwilę wyjeżdżałem na szkolenie prowadzone przez Związek Powiatów Polskich i wróciłem dopiero w piątek po południu, więc nie miałem szansy zapoznać się ze zdjęciami. Jeśli chodzi o kontrolę nad szpitalem, to może trudno panu sobie to wyobrazić, ale zdecydowanie myślę, że przez trzy lata byłem tam częściej i widziałem więcej niż pan przez lat trzynaście. I sytuacja w szpitalu naprawdę trzeba ją nadrabiać. Co bez komentarza? Pan nie prowadzi obrad, tylko pan przewodniczący, więc proszę zachować sobie takie wstawki dla siebie. Sytuacja szpitala jest spowodowana wieloletnim zarządzaniem nim przez pana i tą sytuację poprawiamy cały czas. I nie da się zrobić wszystkiego w jednym dniu.
Panie wicestarosto Dziuba, idąc na komisję w czwartek, stał pan z radnym Borczykiem na schodach i o czym żeście rozmawiali? O pogodzie? Tak, o pogodzie. Yy, mając ten problem yy, na uwadze, yy, na uwadze radny Borczyk, nie omieszkam stwierdzić, że, że o problemie panu, yy, panu powiedział. A jeżeli, że, jeżeli nie powiedział, to bardzo źle świadczy o, o radnym Borczyku, a jeżeli powiedział, to, to, to bardzo źle świadczy o panu, bo pan w tym momencie mija się z prawdą, delikatnie mówiąc.
Powiedział, powiedział, ale nie widziałem zdjęć.
Także, także y, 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 na pewno, na pewno temat, temat y, szpitala będzie, będzie rozpatrywany, natomiast, natomiast panie wicestarosto, informuję pana, że za mojej kadencji były, były remontowane oddziały chirurgii miękkiej, chirurgii twardej, blok operacyjny, central, centralna ster, sterylizatornia, lądowisko, lądowisko. I, i, I pan śmie powiedzieć, łączny koszt tych wszystkich inwestycji to około dwunastu milionów na tamte pieniądze. I śmie pan powiedzieć, że, że w szpitalu się nic nie działo? Jak pan tak może?
To proszę, proszę, proszę jeszcze powiedzieć,
Jak pan tak może?
I na tym na razie kończymy. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia na zakończenie naszego programu. Tam obszerna relacja z ostatniej sesji Rady Powiatu i dyskusji o sprawach wieluńskiego szpitala.